Dum, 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 dum. Tak. Witam Was w nowej serii, którą będzie To nie książka, jej. Może słyszeliście lub nie, może czytaliście, ale pisałem na YouTubie, że będzie seria i chyba ktoś to przeczytał. <laughs> Mam nadzieję taką. I no i wypadła akurat z książki. Dzisiaj zakupiłem, o tutaj nawet napisałem, ale to zaraz. Dzisiaj nawet napisałem i kupiłem książkę. Napisałem o niej, że będzie nowa seria. Co mogę o niej powiedzieć? Mam zniszczony dziennik, teraz nie będę go przenosić, bo nawet nie chce mi się. Poza tym jestem w kuchni, herbatka w tle. Proszę bardzo, herbatka i długopis będzie na pewno potrzebne. Jeżeli chcecie przeczytać, no to proszę, chociaż wątpię, że coś zauważycie. Mogę coś tutaj przeczytać. Tak, nagrywam z tableta. No i okej, to może z góry. Tak, jeszcze mi się ładuje, świetnie. Dobra, to nie książka należy do Patryka Z. Być może większość zna moje nazwisko, ale no. Być może większość wie, ale co tam. Więc tak. To są informacje, notka dla czytelnika, użytkownika. Proszę, można sobie poczytać, jeżeli chcecie. No dobra, ale ja tutaj będę losował zadanie, więc zaraz się widzimy. Okej, mam już zadanie wybrane. To jest wybór. Wybierz numer pomiędzy 1 a 221. Otwórz tę stronę. Przewróć o 5 stron do przodu, jeżeli to możliwe. Przewróć o 5 stron do tyłu. Cokolwiek jest na tej stronie, wykonaj natychmiast. Więc dobra, losuję. Teraz nie patrzę. Okej. I 5 stron do przodu, tak? O ja. To jest pakiet wskazówek. No proszę, i to musimy wykonać w trybie natychmiastowym. Dobra. Będę robić 3-4 zadania. No. Chyba to wystarczy jak na odcinek. Weź coś do pisania, długopis, ołówek i tym podobne. Wybierz punkt startowy.
Dobra, przełożę to znaczy tableta. Przecież ja kamery nie mam. Dobra, to będzie... Jezus, jak ja nieogarnięty dzisiaj. Będzie punkt startowy. Narysuj linię prostą w dowolnym kierunku. Zatrzymaj się, zanim dotrzesz do krawędzi strony. Jezus, jak trudno mi się tutaj czyta. Narysuj linię krzywą w przeciwnym kierunku, dodaj kwadrat. Dobra, pokoloruj go. O, świetnie. Zaraz będę musiał przynieść piórnik. Linię prostą, tak. Nie chce mi się przynosić linijki. Tak trudno jest. Jezus, zaraz wracam. Okej, chyba już. Dobra, tutaj na lewo i co tam było? Linia, linia, linia prosta. Dobra. Proszę bardzo. Tak, to jest linia. Ojej. <laughs> Dobra, to jest linia prosta. I teraz linię krzywą w przeciwnym kierunku. O Jezus. Dobra, krzywą, więc... Aha, to jest tu na 43. Ej, ja coś źle zrobiłem. Przecież miała być... A, trudno. Dobra, trudno. Okej. Dodaj kwadrat, pokoloruj go. Znaczy się. Dobra, załóżmy, że tu będzie kwadrat. Dobra, przypomina trochę prostokąt, ale trudno. Z jednego z rogów kwadratu poprowadź kropkowaną przekątną około 5 cm długości. Dobra. Załóżmy, że to jest 5 cm. Na końcu kropkowanej linii narysuj koło. Świetnie. Okej. Nie wiem, co to ma być. Czy to będzie jakiś pies? O matko, 5 minut. Wewnątrz koła napisz imię twojego ostatniego rozmówcy. Świetnie! Dobra, nie wiem, czy ktoś się rozczyta. Ale tu piszę Marzena. I jeszcze sobie napiszę w nawiasie.
Mama. <laughs> Okej. Z kółka wyprowadź linię do jednego z narożników strony. Krzywo trochę. Dobra. Zegnij ten narożnik i pokoloruj go. Nie chce mi się. Może później. O, później. Z tego narożnika... Aha. Nie. A, z tego narożnika poprowadź bardzo grubą linię do środka tej strony. Boże, gdzie jest środek? Nie wiem, tu jest gdzieś środek? Zaznaczę. Czy tu jest środek? No, mogło być trochę wyżej, ale dobra. Narysuj w tym księżyc. No, niech będzie pół księżyca, bo ja ogólnie nie umiem rysować księżyca. Zaraz mi się skończy miejsce, bo już to robię 7 minut. Podpisz się. Oła, trudno mi. Tutaj jeszcze poprawię. Okej. A, jeszcze tutaj kreska. Zadanie zaliczone. Jak będzie pokolorowane, to pokażę w kolejnym odcinku, a tym razem... Teraz będę kolować. No, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Dzisiaj, teraz będę losować kolejne zadanie, więc widzimy się znowu za chwilę. Trzecie cięcie, masakra. Dobra, kolejne zadanie, już drugie. To jest wyciąg z innej książki. Ściągnij książkę z półki albo z biblioteki, otwórz na przypadkowej stronie, wpisz pierwsze zdanie, które zobaczysz. No to lecę po książkę. Okej, mam ze sobą Hobbita i będę losować jakąś stronę, więc zamykam oczy. O Jezus. I losuję. O. Dobra. O Ninę, o Ninę. Co to ma niby być za zdanie? Przepraszam bardzo. Dobra, to jest jedno zdanie, więc... Dobra, gdzie to było? O Ninę, o Ninę. Więc przepiszę jedno. Okej.
Bardzo interesujące zdanie. Ja może przepiszę to jeszcze jeden raz. I tutaj napiszę, będzie gwiazdka. O Jezus. Książka Hobbit. Tak, pewnie źle kamerowałem, ale co tam? Dobra, może jakieś kolejne zadanie. Kolejne, kolejne. Mogę znaleźć sobie zadania. O, to jest komentarz może. O ile to teraz znajdę. No. To jest komentarz. Wpisz myśl, udostępnij w miejscu publicznym. Komentarz. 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 I tu wpisać komentarz. A. No to udostępnię. Idziemy udostępniać w miejscu publicznym. Łahahaha.